A ty zostaniesz z nami na zawsze?
No co ty, jeszcze przestałbyś mnie lubić jak Janetę.
Ja Janetę kocham, ale jej nie lubię. Wiesz, że moja babcia to wróżka?
Wiem, zębuszka. Wszystkie te zęby, co ma w protezie, to są mleczaki, które zabrała spod poduszki dzieci. Zgniotę cię jak robala!
Mama!
Co on ci zrobił? Piernął w głosówkę do Antka z mojego telefonu, mały gnom. Ja go lubię. Moja mama się cały czas dopytuje, kiedy twoja wraca. Zadzwoń do swojej babki, ona nam pomoże. Heniek, ja ci teraz nie będę szła do piwnicy! Nogi moczę! Za 45 minut! Cześć babcia. Halo, no co tam, Janetka? Daj Knypkowi, on przekona babkę. Halo! Halo!
Cześć, babcia!
Januszki, o dzięki Bogu, bo myślałam, że już słuch straciłam.
Babcia, bo Debora chce z nami zostać na zawsze.
Nie na zawsze, tylko na 2 miesiące.
No na zawsze 2 miesiące. Czy możesz tak zrobić, żeby mama się zgodziła? Bo inaczej Debora będzie musiała mieszkać u ciebie.
Dewilla. Januszek, a co ja jestem? Wróżka, zębuszka? Mówiłam. No coś babcia wymyśli. Dobra, pa Januszki, bo ja teraz nóżki moczę i muszę się wyciszyć.
A gdzie moczysz, babcia?
W słonej wodzie.
Z czosnkiem i koperkiem?
To nie ogóreczki. No pa, pa. Za tego pierda to się jeszcze zemszczę. Trzeba zrobić tak, żeby Irenka sama tej debilli Deborze zaproponowała. A może se wrzucę ten koper? Aromat będzie. Heniek!